TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Piotrek, pierwszy twój występ z Erką na koszulce bardzo udany. Pewne zwycięstwo, jeszcze do tego bramka w twoim wykonaniu. Jak oceniasz ten mecz?
Znaczy, na pewno cieszę się, że strzeliłem tę bramkę w tym pierwszym spotkaniu, ale to nie było najważniejsze. No, dużo też było nowych zawodników w tym spotkaniu i bardziej chodziło o to, żeby się zgrać, żeby oni się mogli na naszym tle też zaprezentować jak najlepiej. No a my po tym okresie zagraliśmy pierwszy sparring, no i też chcieliśmy pokazać, że dobrze pracujemy i cieszymy się, że jest zwycięstwo pierwsze.
Po tych pierwszych dniach, tygodniach pobytu w Chorzowie, jak widzisz tą drużynę, jak oceniasz, na jakim poziomie jest?
W sumie już drugie, można powiedzieć. Znaczy ja powiem tak, no my idziemy z dnia na dzień, pracujemy codziennie, chcemy się przygotować jak najlepiej do ligi, no i według mnie to na razie idzie w dobrym kierunku.
No, jestem zadowolony ze sparingu, można powiedzieć od samego początku do końca. Też cieszy fakt, że nie straciliśmy bramki. Myślę, że zagraliśmy dobry, dobry sparing.
Dzisiaj trener sprawdzał kilku zawodników, jak oni się zaprezentowali, czy zostaną z nami na kolejne tygodnie przygotowań.
To decyzje będą po sparingu i pewnie wszyscy się dowiedzą.
Można ten dwumecz uznać za udany, nie tylko patrząc przez pryzmat wyników.
Tak, na pewno no, każdy zawodnik zagrał praktycznie 90 minut. Młodsi zagrali ciut tych minut mniej, także zawodnicy mają też trudy tych początkowych przygotowań. Teraz zagrali 90 minut, także no, ja jestem zadowolony. Najbardziej też zadowolony z tego, że nikt nie zszedł z kontuzją i żadnym urazem.